No dobrze, jakbyś skomentował w takim razie temat ubezpieczeń? Zaraz będziemy mogli zobaczyć, jak to, jak to komentujesz, ale myślę, że w pierwszej kolejności zapytamy o zdanie w temacie ubezpieczeń Agnieszkę Gwóźdź z Centrum Ubezpieczeń Agat, ponieważ jest już z nami w studiu.
Witam serdecznie.
No właśnie, zbliża się sezon urlopowy i to właśnie w tym temacie chcielibyśmy w pierwszej kolejności zasięgnąć opinii. No bo tak, podczas urlopu dobrze jest się totalnie zrelaksować, dobrze jest czuć się po prostu bezpiecznie. Jak to jest z ubezpieczeniami właśnie na wyjazdach?
Ubezpieczenia na wyjazdach warto wykupić, zabezpieczyć siebie i swoją rodzinę. Przede wszystkim, aby koszty leczenia były w, wysoko, w wysokich sumach ubezpieczenia oraz transporty medyczne. A dlaczego? Podam przykład, że mam, znam osobę, która kilka lat temu była na wycieczce i nieszczęśliwie upadła na basenie, złamała żebro, które wzięło, przebiło narządy wewnętrzne, co było po prostu wymagane natychmiastowym, natychmiastową operacją, natychmiastowymi działaniami szpitalnymi. To spowodowało, jak nie miała niestety ubezpieczenia, pokryć, żeby pokryć te koszty leczenia, musiała tutaj w Polsce sprzedać mieszkanie, żeby tam po prostu pokryć te leczenie. Drugim takim przykładem mam osoba, która opalała się na leżaczku, nagle wstała, okazało się, że nie widzi. Niestety po prostu wzrok zaszwankował. Była przetransportowana do szpitala jednego. W tym szpitalu niestety nie było odpowiedniej aparatury. Była przetransportowana do innego szpitala. Tam całe szczęście, cała operacja, wszystko się powiodło, ale żeby wrócić tutaj do Polski, musiała być ta osoba przetransportowana transportem medycznym. A taki transport medyczny to już jest samolot, który jest przystosowany, ma całą aparaturę medyczną, tam jadą lekarze i to już jest dosyć duży transport, droższy ten transport. Dlatego suma ubezpieczenia jest bardzo ważna, aby zwrócić uwagę nie tylko na koszty leczenia, ale również na assistance, na pakiet ten medyczny.
No też um, trudno w zasadzie przewidzieć, nie interesując się tematem, jak wysokie to ubezpieczenie powinno być, żebyśmy się tak, my, żebyśmy nie musieli sprzedawać swojego mieszkania.
Mhm. <laughs> Dokładnie.
Także myślę, że tutaj już o szczegóły można pytać się ciebie w kuluarach, na przykład też w komentarzach pod naszym filmem.
Mhm. Mhm.
I, i Tutaj pani Agnieszka jest dostępna i na pewno odczyta komentarze pod, pod postem, w którym właśnie, który teraz właśnie, pod transmisją, o, w ten sposób to ujmę, ponieważ nomenklatura facebookowa jest skomplikowana, także pod transmisją można zadawać pytania, jak takie ubezpieczenie powinno wyglądać.
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast ja zastanawiam się, bo tak, zabrzmiało to dosyć, no tak wakacyjnie, tak, leżymy na leżaku, gdzieś tam może pojawiać się jakiś na przykład drink, tak, jesteśmy w all inclusive i pojawia się czasem alkohol.
Mhm.
I co wtedy? Czy jeżeli doznamy wypadku pod wpływem alkoholu, to czy są jakieś wyłączenia, czy też ubezpieczenie działa?
Tak, oczywiście. Takie ubezpieczenie zadziała. Musimy się też osoby, u której wykupujemy takie ubezpieczenie, dopytać o tak zwane procenty, bo nie we wszystkich towarzystwach jest to w zakresie. Jeżeli się dopytamy i dołączymy, na, bardzo często je, są już te procenty w zakresie, ale bardzo ważne, żeby to było, bo nie tylko jakby alkohol, ale możemy mieć różne rewolucje żołądkowe, bo zmieniamy klimat, zmieniamy miejscowość, zmieniamy, lecimy do całkiem innego kraju i różnie nasz organizm może zareagować. Także jak najbardziej i procenty, i różne inne zawirowania zdrowotne tutaj jak zadziałają w takim ubezpieczeniu.
No właśnie, te zawirowania zdrowotne. Jak natomiast wygląda sprawa z chorobami przewlekłymi? Powiedzmy, że mamy osobę, która jest chora na, na cukrzycę lub nadciśnienie. I co wtedy? Z jakiego ubezpieczenia taka osoba powinna, sko- powinna skorzystać?
Jak najbardziej takie ubezpieczenie turystyczne też możemy rozszerzyć lub jest też w niektórych towarzystwach już w zakresie choroby przewlekłe. Takie właśnie jak tu już wspomniałeś, cukrzyca, nowotwory, nadciśnienie. W tych znam też takie przypadki i nawet miałam moją klientkę, w zeszłym roku pojechała za granicę i niestety nie mogła wyjść nawet z hotelu, ponieważ wychodząc z hotelu było tak ciepło, że ona z nadciśnieniem po prostu dostawała pulpitacji serca, bardzo słabo się czuła, nawet dochodziło do omdleń i zadzwoniła do mnie, jak mam skorzystać z tego ubezpieczenia, bo ona nie wie, ona nie wyjdzie, nie pójdzie do lekarza. Takie ubezpieczenie jak najbardziej zadziała, nawet towarzystwo jest do tego stopnia zorganizować to leczenie, że lekarz przyjeżdża do nas do hotelu, organizuje, tak jak to w tym przypadku były kroplówki, lekarstwa, wszystko było zorganizowane dla tej pani, także cały później doszła bardzo szybko do zdrowia i dalszy pobyt już po prostu mogła wyle-, wlegiwać się na, na leżaczkach i korzystać z uroków tego państwa. Także Miałam też taką sytuację, że klient, który po prostu jadąc do zagranicy w samolocie zorientował się dopiero, że nie wziął insuliny, a jest chory na cukrzycę. Także też na miejscu, no niestety on też jeszcze miał choroby współistniejące i była na miejscu wizyta w szpitalu potrzebna, ale to kilka godzin i nawet w takich sytuacjach, jeżeli zapomnimy lekarstw, które nam są potrzebne, związane z daną chorobą, też takie ubezpieczenie zadziała. Także warto pamiętać, że te choroby przewlekłe i zwrócić uwagę w takim ubezpieczeniu, żeby te choroby przewlekłe były do pełnych sum ubezpieczenia, w jakich wykupujemy, a nie tylko na przykład do dziesięciu procent czy do dwudziestu procent, bo to wtedy może nam zabraknąć tej sumy ubezpieczenia.
Czyli nie mamy się czego bać jadąc na wakacje, generalnie mówiąc.
Tak, oczywiście. <laughs>
Nie, tylko trzeba odwiedzić wcześniej po prostu Agnieszkę Gwóźdź, która jest dzisiaj z nami w programie.
Dokładnie tak.
Tak.
Dokładnie tak. Natomiast temat wakacji, a na co powinniśmy zwrócić uwagę, wybierając takie ubezpieczenie na życie?
To jest dobre pytanie, bo to jest drugie ubezpieczenie, które uważam, że jest najważniejsze, które powinniśmy posiadać w swoim po prostu zapleczu, dlatego że i turystyczne ubezpieczenia, i na życie, to oprócz tego, żeby w takim ubezpieczeniu na życie było na przykład szpital, operacje, śmierć, urodzenie dziecka, te dodatki, to również, żeby było w wysokich sumach ubezpieczenia koszty leczenia specjalistycznego i koszty chorób właśnie różnych chorób typu nowotwór, nowotwór też i też inne udary, zawały, ponieważ też właśnie w tym roku miałam taką sytuację, że ubezpieczyłam firmę. W firmie pracownicy zostali ubezpieczeni w pełnym zakresie i po półtorej miesiąca jeden z pracowników, jeden z pracowników dostał zawału. Był przeszczęśliwy, jak przyszedł do mnie i dowiedział się, jaką sumę ubezpieczenia mu towarzystwo zaraz na drugi dzień wypłaciło, ponieważ w związku ze swoją chorobą niestety przez pół roku nie może pracować, musi przebyć rehabilitację, a jest jedynym żywicielem swojego gospodarstwa domowego, więc naprawdę kilka tysięcy po prostu zasiliło jego budżet i normalnie, spokojnie może wziąć, po prostu zająć się leczeniem, a rodzina gdzieś w spokoju może dalej funkcjonować. Także jest to naprawdę bardzo ważne ubezpieczenie i konieczne, żebyśmy po prostu je posiadali.
No, wygląda na to, że ten wachlarz jest bardzo szeroki.
Mhm.
Pytanie w mojej głowie rodzi się takie, jakie jeszcze, jak to wygląda, jeżeli ubezpieczona, mamy rodzinę, tak? Jeżeli rodzice z dziećmi chcą czuć się bezpiecznie, czy każdy z członków rodziny musi się ubezpieczyć osobno?
Mhm.
Jak to, jak to wygląda?
Są towarzystwa, które po prostu mają niekoniecznie. Mam taką sytuację, że towarzystwa mają tak, tak zwany pakiet medyczny, który na przykład jest jedna osoba ubezpieczona, na przykład głowa rodziny, a ten pakiet medyczny działa na całą rodzinę. Czyli na przykład na żonę, na dzieci, w zależności ile dzieci mamy, czy jedno, dwójkę, trójkę, na całą rodzinę działa ten pakiet medyczny. I tutaj też powiem o przykładzie, bo to najlepsze po prostu, żeby opowiedzieć o przykładach, a nie tylko o suchych faktach, że miałam w tym roku sytuację, że syn od klienta, zjeżdżając na sankach, złamał sobie w trzech miejscach nogę. Była tam operacja potrzebna, później po tej operacji, po już leczeniu, oczywiście rehabilitacja. I rehabilitacja była zapewniona właśnie z ubezpieczenia na życie od taty. Sprzęt rehabilitacyjny był zapewniony. No i oczywiście N N W szkolny też zadziałał, bo tam i szpital, i dodatkowo rehabilitacja, bo dokładnie wiemy, że na przykład jeżeli potrzebujemy rehabilitację z naszego Narodowego Funduszu Zdrowia, to musimy kilka miesięcy czekać. A jeżeli mamy zabezpieczenie, na przykład tak jak dzieci, N N W szkolne, czy ubezpieczenie na życie ma chociaż jeden członek rodziny, to wtedy o wiele wcześniej możemy dojść do zdrowia, korzystając właśnie z takich ubezpieczeń. Szybciej dochodzi noga, szybciej może po prostu czy syn, czy ktoś inny normalnie zacząć funkcjonować, czy wrócić do szkoły.
Zastanawiam się jeszcze, bo są, bywają osoby, które nie wierzą w ubezpieczenia, mają wrażenie, że e, towarzystwo zawsze znajdzie jakiś powód, żeby ubezpieczenia nie wypłacić. Zastanawiam się, skąd mogą brać się takie obiekcje. Czy to są jakieś błędy poznawcze?
Są takie obiekcje przeważnie u osób, które na przykład nie zostały, coś się zadarzyło w ich życiu, a towarzystwo nie wypłaciło. Zdarza się tak, kiedy na przykład wypisując takie ubezpieczenie na życie, pytamy się o stan zdrowia osoby, czyli czy jest jakaś historia chorobowa, czy ta osoba chorowała na jakieś inne wcześniej choroby, bo oczywiście jeżeli Na przykład załóżmy, będzie taka sytuacja, że ktoś ma zaplanowaną operację czy na kręgosłup, czy na kolano, czy jakąś inną i weźmie ubezpieczenie na życie sobie wykupi, to raz, że w takim ubezpieczeniu na życie są karencje, czyli i szpital, i operacje zadziałają dopiero po jakimś czasie, to dwa, nie zadziała tylko dlatego, że ubezpieczając się wyrażamy zgodę na wgląd do danych kartotek medycznych. Towarzystwo jest w stanie sprawdzić, czy rzeczywiście ta choroba wystąpiła w okresie trwania polisy, czy wcześniej po prostu, a tylko osoba chciała sobie po prostu skorzystać z ubezpieczenia i się dopiero wtedy ubezpieczyć.
Czyli ta chronologia ma tutaj znaczenie i nie da się zataić chorób przed Towarzystwem Ubezpieczeniowym.
Tak.
A czy zdarzyły się jakieś sytuacje, kiedy e, chciała Pani już kogoś ubezpieczyć e, i nie zdążyliście, że już ta choroba pojawiła się po prostu zanim e, ta decyzja została podjęta o ubezpieczeniu?
Mm, tak, tak. Zdarzają się takie bardzo często na bieżąco takie sytuacje, bo najczęściej podejmujemy tą decyzję, kiedy coś się w naszej rodzinie dzieje, na przykład albo ktoś umiera, to się y, chcemy zabezpieczyć przed też śmiercią, albo na przykład kiedy y, na przykład y, jest taka sytuacja, że mamy właśnie, tak jak mówię, zaplanowaną jakąś operację albo coś, to wtedy też się chcemy zabezpieczyć. Także lepiej wcześniej pomyśleć, bo do takiego ubezpieczenia należy przystąpić zdrowym, trzeba być zdrowym po prostu, a w okresie trwania polisy, jeżeli coś, czy jakaś choroba, zawał, udar, nowotwór wystąpi, to jak najbardziej taka polisa zadziała. Także warto wcześniej o tym pomyśleć, bo często właśnie jak już coś się dzieje, to sobie przypominamy, że jest takie ubezpieczenie, a niestety tutaj towarzystwa pytają się już coraz bardziej szczegółowo o różne choroby i często się zdarza, że ktoś przychodzi, ja już przeprowadzam ten pakiet medyczny i pytam się o stan zdrowia i niestety nie mogę wypisać takiego ubezpieczenia na życie, dlatego że po prostu już towarzystwo nie przyjmie takiej osoby, która już jest z jakimś ryzykiem obciążona chorobowym.
No, to może na zakończenie jeszcze zapytam, wrócimy do tematu wakacji. Wyobraźmy sobie, że planujemy wakacje z tym, że chcemy jechać do naszej, do naszego celu własnym samochodem. I czy powinni...
Ja sobie wyobrażam. No, no mów dalej, jadę, <laughs> siadam.
Jestem już ciekawa.
Wyobraźmy sobie, że wsiadamy do samochodu i już podróżujemy do jakiejś słonecznej Chorwacji, czy powiedzmy Hiszpanii.
No jadę.
I czy powinniśmy dodatkowo ubezpieczyć pojazd?
Tak, towarzystwa proponują też asystans, holowanie w razie gdy na przykład auto nam stanie na przykład gdzieś za granicą i odmówi nam posłuszeństwa, jak najbardziej możemy sobie wykupić taki pakiet podróżnik. To jest zazwyczaj na dwa tygodnie, na trzydzieści dni, w zależności jak potrzebujemy. Niektóre towarzystwa nawet na cały rok mogą, proponują. I wtedy o tyle jest to ciekawe, że taki samochód, jeżeli nam odmówi posłuszeństwa, czy na przykład ja miałam taką sytuację, że jechaliśmy już, wracaliśmy z wakacji i przed nami jechało auto, które wiozło rower, który odpadł, a myśmy wjechali w ten rower. I też wtedy całe szczęście, że mieliśmy asystans, bo niestety to auto odjechało. Policja nie mogła nam pomóc, bo nie było sprawcy, a auto, nasze auto niestety nie było sprawne, żebyśmy mogli dalej jechać i musieliśmy lawetę załatwić. Znaczy tutaj dzwoniliśmy do towarzystwa, towarzystwo nam y, dla nas i dla całej mojej rodziny, y, czyli całej naszej piątki zorganizowało lawetę, transport już do domu. Także ważne, żeby nie tylko o zdrowiu pomyśleć, ale też y, o naszym samochodzie, jeżeli właśnie tutaj się wybieramy czterema kółkami za granicę.
No właśnie, bo to chyba często nie zdajemy sobie nawet sprawy, na, jak, na jaką odległość mamy wykupiony assistance i może się okazać, że to tylko sto kilometrów, może się okazać, że to tylko pięćset kilometrów, więc warto, bo to rozumiem, że to dodatkowo na te, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści dni wykupujemy assistance na, nie wiem, na Europę, tak?
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie, na Europę i towarzystwa też ym, proponują, czy to ma być, nie wiem, y, pięćset kilometrów, czterysta.
Mhm. Mhm.
Powiem tak, najkorzystniej zawsze ubezpieczyć, jeżeli ubezpieczamy samochód, to przy ubezpieczeniu samochodu już zastanowić się nad takim ubezpieczeniem assistance, dlatego że takie ubezpieczenie assistance na cały rok, załóżmy, kosztuje niecałe dwieście złotych z rozszerzeniem na przykład tysiąc dwieście kilometrów za granicą, a jeżeli wykupujemy już taki assistance krótkoterminowy, który jest tylko na te dwa tygodnie, to one zazwyczaj są już o zmniejszonej ilości kilometrów, na przykład czterysta kilometrów, które jadąc na przykład na Chorwację, gdzie na przykład jest tysiąc dwieście kilometrów, może nam nie starczyć, aczkolwiek jesteśmy w stanie odholować auto do jakiegoś serwisu czy warsztatu za granicą i tam też sobie poradzić z naprawą samochodu. Także z każdego wyjścia jest jakieś, z takiej, z każdej sytuacji możemy jakoś wybrnąć i wyjść, także, ale zawsze warto pomyśleć o tym ubezpieczeniu.
Aż przeszły mnie ciarki na samą myśl, że jadę i już jestem w tym samochodzie, bo sobie wyobraziłam, a tutaj nagle jakiś niespotykany. Ja na przykład miałam taką sytuację, że jechałam i nie, Niepostrzeżenie o godzinie trzeciej czy czwartej w nocy na naszej drodze stanął łoś, a nawet chyba dwa łosie to były, trudno nawet stwierdzić.
Mhm. Tak. Mm.
Więc no akurat okazało się, że to było sto kilometrów od domu, czyli dokładnie tyle, ile nam było potrzebne, żeby wybrnąć z tej sytuacji.
Mhm.
Natomiast wtedy dopiero zaczęłam się zastanawiać i szczegółowo już analizować ubezpieczenie i dopytywać, jak daleko przyjedzie po mnie laweta w razie czego, bo właśnie no niestety wypadki się zdarzają.
Mhm. Się zdarzają i powiem tak, że jakby też jeżeli chodzi o assistance, ale również o te koszty leczenia, też miałam z własnego doświadczenia taką sytuację. Wyjechaliśmy pierwszy raz z dziećmi do Chorwacji i już w pierwszym dniu musiałam korzystać z tego ubezpieczenia, z tych kosztów leczenia, a tylko dlatego, że moja córka przywiozła tutaj z Polski kleszcza, tutaj za uchem miała i no wyobraźmy sobie, jesteśmy pierwszy raz za granicą, nie znamy za bardzo języka, w języku angielskim posługujemy się, ale też nie znamy tego medycznego języka angielskiego na przykład. I ja już po prostu byłam przerażona, jak ja to załatwię, ale całe szczęście dzwoniąc do towarzystwa, towarzystwo zorganizowało i lekarza, mogliśmy pojechać, lekarz dosyć fajnie to wszystko załatwił. Przy takim ubezpieczeniu też ważne, żeby pamiętać, że mamy też tłumacza, bo ja stwierdziłam, że ja nie znam aż tak bardzo mocno języka medycznego, więc po prostu tam na miejscu mieliśmy tłumacza. Pani tłumaczka nam tłumaczyła wszystko, co lekarz mówi, wszystko było załatwione. Całe szczęście wszystko się dobrze skończyło. O tyle, że towarzystwo też na koniec później dnia jeszcze zadzwoniło, czy jeszcze nie potrzebujemy jakiejś innej pomocy, czy córka się dobrze czuje. Jeżeli byśmy potrzebowali, to oczywiście możemy dzwonić i dalej po prostu oni nam zorganizują leczenie. Do tego stopnia, że nawet wykupione lekarstwa, które wykupiliśmy już za gotówkę w aptece, tutaj w Polsce towarzystwo nam zwróciło koszty wykupionych lekarstw. Także całe koszty leczenia były pokryte właśnie z tej polisy. Także mocno polecam, a w szczególności jak się małe dzieci ma. <laughs>
No to się właśnie opłaca. Także może ubezpieczysz, a zwierząt nie można ubezpieczyć, bo ja tak patrzę na Bartka i Bartek ma kota w ostatnim czasie bardzo chorowitego, także...
O, to bym, to na następne spotkanie porozmawiamy o zwierzętach, bo zwierzęta też są w ubezpieczeniach.
O,
Można, tak,
Tak, na pewno się przyda.
no widzisz, Bartek, tak ci
oczywiście.
Tak, myślę, że się przyda.
załatwiłam, Bartek.
Tak.
To już w kuluarach w takim razie
<laughs> Będziemy mieli temat na
Tak, dokładnie.
sobie.
następne spotkanie.
Jak to nasz gość przed chwilą powiedział, z każdej sytuacji jest jakieś wyjście i myślę, że to najbardziej będzie zachęcało, żeby skorzystać z Centrum Ubezpieczeń Agat.
No jasne.
Zapraszam.
Myślę, że sobie, a co do tego kota, to sobie myślę, zaraz ustalicie.